Leć, leć jak najdalej, ląduj miękko doskonale. Ciesz kibiców swą postawą, niech się wokół wszyscy bawią. Wow!
Druga seria konkursowa Pucharu Prezesa. Na belce Michał Milczanowski, Zakucia Zagórz. Konrad Janota. Janek przygotowuje się do skoku. Jakub Kot, AZS Zakopane. Andrzej Zapotoczny.
Odległość to 114 metrów.
114 metrów Łukasza Rutkowskiego.
I długość tego skoku to 119,5 metra. Sportowy Wisła Ustronianka.
Właśnie z belki startowej odbija się Rafał Śliż. Bardzo ładny skok. Brawo!
Długość tego skoku to 126 metrów.
126 metrów Rafała Śliża. Stanisław Biela.
Numerem 34 Stanisław
Ten mój najstarszy on próbował i nawet się wydawało, że będzie, ale biedny, biedny, biedny.
Przed nami testowe zawodników drugiej serii swoich skoków. I długość tego skoku to 116 metrów.
Stefan Hula rusza. Bardzo ładnie.
I długość skoku Stefana to 126 metrów.
126 metrów. Brawo, Stefan.
I odległość, jaką uzyskał, to 122,5 metra.
Mamy tam.
Piotr Żyła wchodzi na belkę.
Po pierwszej serii zajmował miejsce ósme.
Po pierwszej serii ósmy. Piotr Żyła. Zobaczymy, co pokaże, chociaż jego skoki nie są w dniu dzisiejszym rewelacyjne.
Łukasz Kruczek zastanawia się, patrzy właśnie na wiatr. Nie puszcza jeszcze Piotra.
I już prezentacja Piotr Żyła, Hotel Wisła.
No i Piotrek w locie. Ciągnął ile mógł. Jednak nie był to jakiś super skok.
I długość tego skoku to 117,5 metra.
117,5 metra Piotruś.
Serii.
Takie warunki kiepskawe trochę, ale nie najgorsze.
Bartłomiej Kłusek siódmy po pierwszej serii. Leć Bartek, leć, leć. Bardzo ładny skok Bartka Kłuska, brawo! Widać miał dobre warunki na dole.
I odległość Bartka to 129 metrów.
129 metrów, brawo Bartek. Na belkę startową zasiada zawodnik AZS Zakopane Maciej Kot.
Miejsce po pierwszej serii.
Szósty po pierwszej serii.
Ten skok na 129
Widocznie mają lepsze warunki zawodnicy, bo są puszczani teraz dosyć płynnie. Maciej wybija się z progu. Ile będzie, ile będzie, ile będzie? Jest! Bardzo ładny następny skok. Warunki na dole są dosyć dobre dla zawodników, dlatego osiągają lepsze odległości.
Długość skoku Macieja Kota to 131 metrów.
131 metrów, jak mówi speaker. Brawo Maciej.
To jest Zakopane.
No, jaka będzie odpowiedź Krzysztofa Lei z AZS Zakopane na ten dosyć długi skok, bardzo długi skok Macieja Kota?
No ale ten skok na 131 metrów dał tylko jedyną w tej chwili Maciejowi Kotowi.
O, nie ma szans.
Dalej na miejscu pierwszym jest Bartłomiej Kłusek.
No krótko, niestety krótko. Coś nie zagrało podczas skoku. Zawodnik straci wysoką pozycję, którą zajmował po pierwszej serii.
I odległość Krzysztofa to 95,5 metra.
Niestety tylko 95,5 metra.
Kamil Stoch, WKS
No. Na belce zasiada mistrz świata Kamil Stoch.
po pierwszej serii na miejscu czwartym.
Po pierwszej serii był na miejscu czwartym. Czy skoczek z zębu pokaże ząb? Pazur? Zobaczymy. Łukasz Kruczek puścił właśnie zawodnika.
Brawo. Dobrze.
I odległość, jaką uzyskał Kamil, to 117 metrów.
117 metrów.
PS Wisła Zakopane.
No, trzeci po pierwszej serii Dawid Kubacki.
Po pierwszej serii zajmował trzecie miejsce. A w tej chwili na prowadzeniu Bartłomiej Flisek, Maciej Kot i Stefan Bula. Taka kolejność jest. A odległość, jaką uzyskał Dawid Kubacki, to 115,5 metra.
115,5 metra. No i pozostało nam tylko dwóch zawodników.
Z numerem 53 zajmujący się miejsce po trzeciej serii Krzysztof Miętus, AZS Zakopane.
No, Krzysztof Miętus drugi po pierwszej serii.
I długość tego skoku to 118 metrów.
No, zawodnik z Zakopanego skoczył 118 metrów.
Po pierwszej serii z 52 numerem Krzysztof Miętus, AZS Sokół Szczyt.
Ostatni zawodnik prowadzący po pierwszej serii Krzysztof Biegun. Trzymamy kciuki za Krzysztofa. Bardzo ładny skok. Wygrał. Powinien wygrać tym skokiem.
I odległość, jaką uzyskał, to 125 metrów.
125 metrów.
I proszę Państwa, za chwilę dowiemy się, kto został zwycięzcą. Chciałem ogłosić wyniki dzisiejszego pierwszego konkursu o Puchar Prezesa Polskiego Związku Narciarskiego. I tak, Na miejscu szóstym Dawid Kubacki, TS Wisła Zakopane. Na miejscu piątym Kamil Stoch, WKS Zakopane. Na miejscu czwartym Krzysztof Miętus, AZS Zakopane. Na miejscu trzecim i prosimy tych zawodników już pomału o zgłaszanie się do dekoracji, jest Bartłomiej Kłusek, LKS Klimczok Bystra. Na miejscu drugim Krzysztof Biegun, LZS Sokół Szczyrk. I zwycięzcą dzisiejszych zawodów został Maciej Kot, AZS Zakopane.